Witam, jestem Mike, a to jest już 116 odcinek serii, która nazywa się MSA. W dzisiejszym odcinku wykorzystamy sobie nową mechanikę ze snapshota 21w16a i zbudujemy sobie farmę spiczastych nacieków. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie tutaj koniecznie 25 łapek w górę, a jutro, jak tylko dam Wam radę taki odcinek nagrać, około godziny 7 pojawi się taki odcinek na kanale. A teraz bez zbędnego gadania, po tym dzisiaj troszkę długim wstępie, zapraszam do oglądania. Nie pokazywałem Wam i w sumie nie będę Wam tego teraz omawiać, zostawię to może na inny odcinek. Ten magazyn tutaj się rozwinął, doszedł sufit w tych sekcjach, jeszcze tylko tutaj musimy dodać tu i tu. Części sufitu bardziej kopułowe bym powiedział. No i cały tutaj właśnie magazyn będzie już skończony. Prawda, aż tak długo nagrywałem wstęp, że śmieci, które tu leżały, znikły. No w sumie już 7. minuta odcinka, więc długo nagrywałem wstęp. Dla mnie wstęp zawsze musi być perfekcyjny, nie może być tam zajęknięć żadnych, nie może być tam y, e, a. <laughs> Aż tak Makłowicz normalnie, rozumiesz? Dlatego w związku z tym, że dla mnie zawsze wstęp musi być perfekcyjnie nagrany, żeby fajnie się wam oglądało dalszą część odcinka, żeby przekonywał do tego odcinka, a nie był taki. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie może, no nie byłoby to musi być coś konkretnego, powiedziane dość szybko, dzięki temu mogę was zachęcić do dalszego oglądania, przynajmniej mnie taki wstęp by zachęcił. Wiecie co, tak już od ponad tygodnia wrzucam wam odcinki codziennie. Naprawdę podoba mi się, siedziałbym tutaj, jakbym nie musiał być na lekcjach, to bym na nich nie był, siedziałbym i tutaj nagrywał, nawet nie robił live'y, tylko po prostu nagrywał. Tak mi to ostatnio gdzieś się spodobało, że normalnie cały dzień mógłbym przesiedzieć, ponagrywać, później pomontować, znaczy montażem tak trochę różnie, ale ogólnie nagrywanie odcinków bardzo mi się zaczęło, kurde, podobać, tak bardzo, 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 bo mi się podobało bardzo, teraz mi się już podoba tak bardzo, bardzo, bardzo. Myślę, że kompletnie nie rozumiecie, o co mi chodzi. Jest jeden problem, bo ja rozmnożyłem kozy w ostatnim odcinku, była mała koza, ale niestety, jakby to powiedzieć, kliknąłem sobie F4 i nie nagrywało mi się audio w tym momencie, dopiero później się kapnąłem. Ale myślałem, że kozy jeszcze nagrałem z włączonym audio, więc tego nie wycinałem, a później tak w montażu jakoś wyszło, że no nie pokazałem wam tego, więc trzeba będzie to nadrobić, ale to nie dzisiaj albo w dalszej części odcinka, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Farmę wybuduję w tym miejscu, to jest moja baza główna, a tu powstanie cała farma. Oczywiście farma będzie tylko tymczasowa, ja ją sobie zniszczę, jak tylko, że tak powiem, ją zbuduję, będzie mi służyć, to później ją zniszczę, bo nie będzie mi tutaj kompletnie potrzebna. Może taką farmę przyniosę sobie gdzieś do bazy głównej, gdzieś w ścianie ją sobie zbuduję, tak żeby była tam tylko skrzynka postawiona. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale do wybudowania farmy będę potrzebować tak, kilka staków bloków, pointed dripstone, wiaderka, które napełnię wodą i się one z pewnością przydadzą, są one bardzo, bardzo ważne. Obserwery, jakieś pistony wziąłem, redstone, repeatery, hoppery, tory się przydadzą też, drewno, bloki irona do na przykład stworzenia sobie wagoników, crafting się przyda, zawsze się przyda crafting, skrzynka i tu jakieś takie szkło.
Do tej farmy nie mam żadnego poradnika, kompletnie buduję ją z głowy, więc jak mi to nie wyjdzie i na przykład, nie wiem, jakaś konstrukcja tu powstanie, nie będzie to działać, no to będę musiał kombinować, ale nie chcę korzystać z poradników, chcę zbudować tutaj coś swojego, bo teoretycznie jest to bardzo prosty mechanizm. Wystarczy zrobić sobie tak naprawdę tylko tutaj tą przestrzeń dla tego, żeby mógł rosnąć sobie te dripstone'y i później, że tak powiem, taki mechanizm ścinający, więc wydaje się to chyba bardzo, bardzo proste. Także zostawmy to, weźmy sobie to i zacznijmy tutaj coś budować. Przecież jak tylko większej ilości tego się dorobię, to farmę troszeczkę powiększę i w ogóle będę mógł sobie też te piękne bloki craftować, które z pewnością mi się przydadzą. Dobra, jeśli chodzi o wybudowanie tej farmy, mam taki pomysł, że jeśli tutaj wyrośnie sobie ten naciek, będzie rósł, jak dorośnie do tego hoppera, wtedy on wyśle sygnał do pistona, który będzie stał tutaj o ten sposób, no i zostanie taki dripstone ścięty. Oczywiście trafi on gdzieś tutaj do hopperów i do skrzynki. Będę musiał wymyślić też coś na dole, żeby po prostu dripstone'y mi tam nie zostawały, dlatego że czasem zdarza się tak, że jak ten dripstone sobie z góry rośnie, na dole też, że tak powiem, to co z niego skapuje, tworzy tutaj następny dripstone. No i wiem, że tak to działa, więc będę musiał coś wymyślić, żeby to tak nie działało, no i żeby wszystko śmigało tak, jak powinno. To się wydaje bardziej skomplikowane. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zrobimy coś takiego i tutaj podepniemy, rozumiesz, to. O, to się przyda. Dobra, trochę się to pokomplikowało. Teraz chyba wszystko powinno działać, więc sprawdźmy, czy jak tutaj, w tym miejscu sobie wyrośnie coś. Cholera, ja wiedziałem. Wiedziałem, ja to będę budować i budować i budować i tego nie wybuduję. Czekaj, może coś takiego. I na tym po prostu, bez żadnego tutaj redstone'a powinno to działać. Sprawdźmy zatem. Trzymajcie kciuki. Jeszcze inaczej. Ale nic, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. No patrzcie, co ja mam tutaj zrobić, żeby to działało tak, jak powinno działać? Cholerka jasna, no aż tak skomplikowane to się nie spodziewałem, że to wszystko będzie. Ale poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Tutaj wychodzi sygnał, więc tutaj można by było teoretycznie umieścić coś takiego. Można by tutaj umieścić wyżej trochę coś takiego. Cholera jasna, to ma prawo działać? Dobra, tutaj u góry trzeba dać te nie, nie są komparatory. Repeatery trzeba tam dać, więc okej, idziemy w takim bądź razie na górę. Będzie działać, to będę geniuszem. Patrzcie, tu idzie redstone, tu idzie, tu idzie, tu idzie. I teraz tutaj idzie. Nie, to nie będzie działać. To będzie działać, to musi działać. Nie, nie wiem. Sprawdźmy zatem, poczekaj, weź mi to daj. Działa? Daj. Działa, tak dziwnie to się wysuwa. Bo to się tak dziwnie wysuwa, tak powinno być.
Aha, tak, działa ludzie, działa! Ha, udało się, stworzyłem to. I teraz zostało mi jeszcze kilka minut, no to mogę to sobie ogarnąć ładnie takim deep slate'owym klimacie. Czemu nie? W końcu mnie stać. Tak to wszystko za niedługo usunę, ale to mniejsza. Tutaj na dole też muszą być pistony, które działają tak samo jak te u góry. Tylko czy ja tu dam radę wcisnąć? Poczekaj, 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 poczekaj. Teraz tutaj wyrośnie dripstone. Tak, działa, kurde. Cieszę się, naprawdę się cieszę, że to działa. I tutaj na dole pójdą hoppery. Do tych hopperów tutaj sobie będzie jeździł wagonik. Jakby ktoś pytał, bo się za chwilę pojawią pytania, to to jest za teksturpak, że ma strzałkę w hopperze? No to to jest teksturpak oczywiście Vanilla Tweaks i jest to tylko teksturpak. Nie mamy czegoś takiego w Minecrafcie. Mojang mogłoby się o takie coś pokusić. Dawaj, dawaj, teraz mi potrzebny bloczek jest, trochę torów. No myślę, że to wszystko będzie działać, tak jak myślę, że to będzie działać, a jak nie będzie działać, to wtedy się zezłoszczę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Żeby to zbierało tutaj, myślę, można to postawić. W ten sposób, jak najbardziej, chociaż... Nie, dobra, to musi być, wszędzie muszą być hoppery. Albo teoretycznie tylko tam. Poczekaj, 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 tylko tu dam hopper. Tak będzie on cały czas opróżniany, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, tutaj sobie umieszczę dirta w następujący sposób i na tym tory napędzające. Okej, działa. Się nie chwaląc, wiecie, ja jestem kurde geniuszem redstone'a. Po prostu geniuszem. Czemu to nie jeździ? Odwołuję to, co powiedziałem. Jeździ? To się tu blokuje. Czekaj, zastąpimy to tym. Działa, dobra, <laughs> super. Się cieszę. Dobra, to zabudujmy i zróbmy tutaj taką gablotkę, żeby tutaj nic nie miało prawa wypaść w ten sposób. No i teraz trzeba poczekać kilka minecraftowych dni na pierwsze tutaj jakieś zbiory tych dripstone'ów, więc będziemy czekać, ale to za moment. Za moment. Tutaj w sumie będzie można podłączyć jeszcze hoppery. Wiem, jak to amatorsko brzydko wygląda. W ten sposób. I teraz jak ktoś tutaj spadnie, od razu jest zabierany. Świetnie. Jeszcze się zabuduje. Zróbmy tutaj taką gablotkę, no i niech tego tutaj się nafarmi nam ogrom. Trzymajcie kciuki, żeby to działało. Ja teraz was zostawię za chwilę z timelapsem takim, no nie wiem, dla mnie to pewnie będzie kilka, może nawet kilkanaście godzin. Po prostu dla was to będzie pstryknięcie palcami. Tam zobaczycie noc, dzień, noc, dzień, noc, dzień i może mnie coś w końcu zje. Oby nie, tak się zabuduje, żeby nic mi tutaj nie przylazło, nic mi tutaj nie zasłaniało tego widoku na ten jakże brzydki, a działający mechanizm. Tak, jak ktoś zna redstone i mógłby to zrobić lepiej, to fajnie. A czekaj, to dalej będzie działać, bo ja nie wiem. Nie wiem, kurde, czy to dalej będzie działać. Poczekaj, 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 wejdziemy tu. Działa. Dobra. Wszystko działa tak jak powinno, więc super. I teraz ja sobie zrobię tutaj taki mały pokoik. Bardzo amatorskie, ale działające pomieszczenie do AFK zbudowane. Cała amatorska farma zbudowana, więc teraz A i mówią, że głupota jednak boli, czy tam nie boli, nie wiem. W każdym razie pomyliłem się i dałem tam zwykłe bloki właśnie tego cobble deepslate'u zamiast właśnie tych bloków i to nie chciało rosnąć, zmarnowałem tutaj na, nie wiem, 2 godziny, 3, może na siedzeniu tutaj. No i nic tutaj nie ma, poza jakimiś ewentualnie innymi blokami z budowy, ale też ich tutaj nie ma, wyciągłem je przed nagraniem właśnie tego klipu. I teraz te bloczki, które są tutaj, tylko jak się tu dostać, muszą zostać podmienione. Oby to tam było w skrzyni. Jest w skrzyni, okej, spoko. Spoko. Teraz szybko sobie zastąpiamy tutaj dripstone'y i awczymy jeszcze kolejne pewnie 2 godziny. Teraz już jestem po lekcjach, więc mogę zostawić nagrywanie OBS-em i się nie bać, że coś tam się nie nagra. Ale ryzykowałem, ale ryzykowałem, tu creeper gdzieś chodził. Jakby mi buchnął, cholera jasna, aż szkoda gadać, chyba że się zdespawnował już. Może nie, może tak, nie wiem. W każdym razie, no, trochę ryzykowałem. Trochę ryzykowałem, dobra, także to jest podpięte i teraz powinno wszystko już śmigać. Mam nadzieję, że dogram dla was ten klip dopiero, ten ostatni klip dopiero koło godziny 18, bo aktualnie jest 16, prawie 30. No i wam go dogram i zmontuję ten odcinek i rano się pojawi. I w ogóle kolejna wpadka, bo ustawiłem premierę, znaczy premierę, ustawiłem, żeby odcinek się dzisiaj opublikował, dla mnie dzisiaj, czyli ten, co miał być o 15, a był o 16:30. No bo ustawiłem po prostu tak, że odcinek się ma opublikować, już wam mówię, ma się opublikować jutro, bo zapomniałem tam zmienić daty, bo zwykle jak się ustawia odcinki, żeby one się opublikowały, to zazwyczaj jak teraz jest 22, kiedy ja to nagrywam, to powinienem to automatycznie się ustawię na 23. Wtedy, kiedy ja to już wrzucę, próbuję ustawić, to zawsze jest automatycznie dzień następny, nie ten sam, więc no tak trochę zawaliłem. Na szczęście w porę się kapnąłem i za 4 minutki dla mnie powinien się ten odcinek opublikować, a teraz, no może się teraz uda, timelapse. No dobra, przesiedziałem tutaj około 4 godziny, jakbym nie zapomniał tego podmienić, tylko by to było takie jak jest teraz, a zapomniałem i się okazało, że no niestety tutaj te spiczaste nacieki nie rosną na innym bloku, właśnie na przykład tak jak w tym przypadku mamy cobble deepslate, tylko rosną na właśnie tym swoim bloku, czyli to się nazywa Dripstone Block, chyba tak to się nazywa. No i one musiały być od samego początku na tym umieszczone. Jednak jak widzieliście, no przed chwilą dosłownie przed tym timelapsem, no to zapomniałem niestety to zrobić i 2 albo nawet i 3 godziny straciłem, czekając, aż cokolwiek tutaj wyrośnie. W każdym razie i co? Poszło tylko jedno ścięcie za te 4 godziny. Uwaga, ja już wiem, ile tego mam, jest tego tylko 8. Tylko 8, czyli nawet no nie dochodzi dotąd. To jest jakaś po prostu tragedia, więc myślę, że będziemy musieli sobie tą farmę powiększyć. To jest jeden taki segment, więc powiększymy sobie ją jeszcze o takich 40 segmentów, czyli łącznie będzie 44 takie tutaj segmenty. Powinno to wszystko lepiej śmigać, bo no takie coś, no to naprawdę 8 dripstone na 4 godziny to jest bardzo, bardzo mało. Jeszcze na zakończenie tego odcinka chciałbym wam podziękować za wbite wreszcie 580 subów na kanale. Jeszcze tylko 20 i będziemy mieli 600, więc ja trzymam kciuki, wy też je trzymajcie, żeby do końca tego miesiąca udało się wbić ten 600. Naprawdę brakuje nam tylko 20 subów, to jest bardzo niewiele i myślę, że to się uda w ciągu najbliższego tygodnia dobić. Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja wam jeszcze powiem, że aktualnie jest czwartek, godzina 20:20. Jaka fajna godzina, tak by the way. No i aktualnie ostatni odcinek, który dla was opublikowałem, ma 19 łapek w górę, więc pewnie ten odcinek, który teraz widzicie, zobaczycie go prawdopodobnie w sobotę. No i bez, że tak powiem, przedłużania już tego wstępu, tak, wstępu. Bez przedłużania już tego końca odcinka, dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że zobaczymy się już wkrótce w kolejnych odcinkach. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!